We're gonna party as much as we can. Witam, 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 witam. Dzień dobry, witam. Pogoda do dupy, no tragiczna jest pogoda. Tragiczna jest pogoda.
Fazę na drinka, lubi
Dziękuję bardzo! Ona ma fazę na drinka, lubi pazy na twarzy. Dziękuję bardzo, Lolczak. Naprawdę dziękuję prześlicznie. Tutaj...
Lolczak 00 rzuca 100 zł.
Witam, witam. Tutaj musi być taki ten, tutaj musi być taki jakiś ekran, co będzie wyświetlał tylko. Tu będzie tak się będą zamieniali się miejscami. Lolczak z tym, z Sachumerkiem będą się zamieniać, kurwa. No widzowie, jest jedna rzecz, którą trzeba do jedzenia.
Dzięki za suba!
Ha, kurwa, tak! Jak ja się stęskniłem. Boże, pyszna kiełbaska, jeszcze filmik wersow o nowym mieszkaniu. Życie nie mogło być piękniejsze.
Pamiętacie, jak kiedyś mówiłam Wam, że kupiłam mieszkanie? Tutaj jest ono za tymi drzwiami, jest ono
Czy widziałem tytuł wczorajszego TikToksa? Widziałem.
już w pełni umeblowane, udekorowane i wygląda przepięknie, tak jak sobie to wymarzyłam.
Ua. Oka to mieszkanie.
Zobaczcie sami.
Nowe mieszkanie vlog. Ale kurwa, wyspa. Ciekawe jaki metraż se zajęła.
Na maksa się cieszę, że mogę Wam już je pokazać i że już teraz mogę Wam wszystko o nim opowiedzieć, ponieważ ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego mieszkania, jak ono wygląda i jak zostało zaprojektowane.
Ale pyszne ziemniaczki. O kurwa.
Naprawdę, na maksa się jaram. Natomiast
To jest jeszcze mniejsze niż poprzednie. No bo ona kupuje mieszkania, ona chyba będzie farmić generalnie hajsik, mi się wydaje mocno. Bo ona kupuje kilka mieszkań i ona pewnie za jakiś czas będzie je wynajmować. Na razie to ona w tym będzie, wiesz, se szpącić, a potem pójdzie dla kogoś.
mieszkanie to jest kwestia gustu. Mi osobiście bardzo się podoba i jest to dokładnie mieszkanie takie, jak sobie wymarzyłam, dlatego uważam, że warto było czekać. Nie będę Wam
Generalnie montażysta do zwolnienia trochę.
Jest to dokładnie mieszkanie
Bo zacenzurował widok za oknem, ale nie zacenzurował go w odbiciu w piekarniku.
takie, jak sobie wymarzyłam, dlatego uważam,
Ale generalnie fajnie, że ma zieleń pod oknem jakby, nie? To jest spoko, że to nie jest jakieś blokowisko pierdolone.
że warto było czekać.
Zobacz, dużo ma zieleni, nie?
Nie będę Wam pokazywać dokładnego widoku, ale możecie się domyślać, w
Nie będę wam pokazywać, ale wam pokażę. No i dzięki. Już pewnie jakiś Rainbow z TikToka już znalazł lokalizację.
jakiej części Krakowa jest to mieszkanie, aczkolwiek uważam, że widok z tego mieszkania jest naprawdę bardzo fajny. Uwielbiam to, że to mieszkanie ma mnóstwo okien i praktycznie w każdym pokoju jest właśnie okno, co daje też to, że jest w tym mieszkaniu mnóstwo światła.
To nie standard w tych czasach? Że każdy ma okno?
Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ja na maksa się cieszę. Na tym mieszkaniu, jak widzicie, królują kolory ziemi, ale też takimi kolorami właśnie czuję się najbardziej komfortowo.
A nie, no znaczy spiżarnia nie ma, ale...
Chciałam też, żeby na tym mieszkaniu było dużo drewna, żeby też wprowadzić troszeczkę ciepła. Ja jestem fanką stylu Japandi, co prawda tutaj został on troszeczkę przełamany też takim większym komfortem i ciepłem, ale bardzo, bardzo mi się podoba.
Nie każdy ma chyba spiżarnię albo garderobę.
Kanapa są to produkty od firmy Lectus i to właśnie z nimi wykańczałam moje mieszkanie. Osobiście uwielbiam dobór tych kolorów i uważam, że wszystkie te meble są wykonane naprawdę solidnie, tak jak na przykład ten stolik i wszystko jakoś się tutaj scala, bardzo, bardzo mi się to podoba.
Lektus. Wygląda na solidny, to fakt.
No i oczywiście kolory. To chyba mogliście się po mnie spodziewać, że Postawię na kolory ziemi, ponieważ to są moje ulubione kolory. Nie ma co mówić. Tu jest pomieszczenie, które jeszcze jako jedyne nie jest tak w pełni skończone, ponieważ jeszcze tutaj nie jest położony materac, ale reszta pomieszczenia jest już skończona. Bardzo chciałam, żeby to mieszkanie było urządzone właśnie w taki sposób, jak ja bym urządziła i w jakim mieszkaniu ja po prostu chciałabym mieszkać.
Co ona ma na rękach?
I tak też się czuję. Czuję się tutaj wyjątkowo, komfortowo, ale też uważam, że ono jest wykończone ze smakiem, jak lubię.
Co ona Shang-Chi? O, chodzi.
No i w moich ulubionych kolorach, ale o tym oczywiście już wiecie. Bardzo dziękuję firmie Belpol i firmie Lectus. Firmie Belpol za piękne podłogi i drzwi, które wprowadzają właśnie tą oazę i to ciepło do tego mieszkania. A firmie Lectus dziękuję za przepiękne łóżka, stół,
Kajdany od Friza? Kto z was idzie do kina? Już u mnie pod olsztyńskim Heliosem już są normalnie plakaty rozwieszane. Kiedy? Kiedy? 3 października.
którymi pięknie wykończyłam to mieszkanie.
To nie jest złe urządzenie mieszkanie, jak wszystko za friko dostała.
Dodatkowo cieszę się, że
No dobra, no jakby tobie, nie wiem, jakbyś się wyprowadził od rodziców i by ci starzy dali, nie wiem, lodówkę i meble i byś się urządził niby mieszkanie, to byś nie mógł powiedzieć, że urządziłeś mieszkanie meblami?
postawiłam na funkcjonalność tego mieszkania i wykorzystałam dokładnie każdy metr tego mieszkania. Co prawda ono jest postawiłam na
I nie wiem, mnie to osobiście k***a bierze, że krzaczek zasłania telewizor, nie? Już mnie to denerwuje, już jestem poddenerwowany.
funkcjonalność tego mieszkania i ono jest duże, bo ma 80 metrów kwadratowych, ale jest naprawdę bardzo funkcjonalne.
Oj, wkurza mnie to tu. Serduszku. Mniejszy od mojego. <laughs>
Ma dwie sypialnie, duży salon połączony z kuchnią. Specjalnie powiększałyśmy ten salon, żeby właśnie tutaj było jeszcze więcej miejsca. Dodatkowo ma to mieszkanie garderobę i też dwie łazienki, także naprawdę jest tutaj dużo, dużo przestrzeni.
No, który stream? Nie wiem, jakiś 23.
Moim ulubionym pomieszczeniem w tym mieszkaniu jest zdecydowanie kuchnia, która bardzo, bardzo mi się podoba. I uwielbiam to, że wpada z dwóch stron mnóstwo światła. W przyszłym domu chciałabym, żeby to drewno się pojawiło. A teraz zapraszamy do raju kobiet.
W przyszłym domu?
To pomieszczenie przeznaczyłam właśnie na stworzenie garderoby, ale co jest fajnym i praktycznym elementem w tym mieszkaniu, to deska, która się tutaj opuszcza, więc możemy sobie tu na spokojnie przechodzić, zrobić moje ubrania.
Damn. O, fajne, fajne, fajne.
Takim mieszkanie z myślą, to mieszkanie totalnie trafiło do mnie i pod moje skrzydła. Chciałam zrobić po prostu perełkę z tego mieszkania i wiem, że jeżeli ja bym miała tu zamieszkać, zdecydowanie chciałabym mieć garderobę, więc też taką tutaj stworzyłam.
Wygodne.
A na ten moment na pewno powieszę tutaj moje rzeczy koncertowe, które gromadzę i gromadzę.
Czajcie, że ona ma jednocześnie i prysznic, i wannę? Zazdro, zazdro.
Metr tego mieszkania jest zagospodarowany. Tak też zrobiłam w przypadku łazienki, którą
Ale jakaś mała ta wanna, taka dla karła, nie? Trochę się wydaje być, że jak ktoś jest troszkę znaczy to jest taka wanna, w której się tak w 100% nie położysz. O, może bardziej to mam na myśli. Że jakby tutaj usiądziesz, rozprostujesz nogi, ale się na całej długości nie rozłożysz, nie? Ale poczekaj, może jak tak dupa ci jeszcze troszkę zjedzie i woda będzie dotąd, to tu będzie głowa. A może i nie, może ja kocopoły? Jak tu, czekaj, tu zegniesz nogi, brzuch. Nie, dobra, chyba nie jest aż taka mała.
też zaprojektowałam właśnie w taki sposób, by można było korzystać zarówno z wanny, jak i prysznica.
Chyba. Albo perspektywa mi tu się je...
I zobaczcie,
Kurwa, no nie wiem, taka... Nie, mała, trochę mała.
tutaj jest prysznic, A tutaj wanna.
Trochę mała.
Można na przykład brać prysznic, a tutaj wasza partnerka, partner może również korzystać z łazienki.
A to już nie lepiej wziąć wspólny prysznic? Po co jedna osoba ma być w wannie, druga pod prysznicem, jak można razem wziąć wspólny prysznic?
Albo na przykład możecie tutaj kąpać dziecko, więc wszystkie funkcje tego mieszkania są spełnione, bo ogólnie wszyscy mi zapewniali, że nie mogę tutaj zrobić prysznica i wanny, tylko za każdym razem było mówione, że musi być albo to, albo to.
Albo no.
A ja nie lubię się ograniczać i zrobiłam zarówno wannę, jak i prysznic, tylko to wszystko połączyłam, by właśnie można było zmieścić obie opcje. Ale takim małym detalem jest na przykład toaletka, którą tutaj wkomponowałam, zrobiłam fajne lamele i wygląda, jakby tutaj była celowo,
Nie no. Ona te telewizory to ona nie umie ich obsługiwać, kurwa. Tutaj telewizor jest zasłaniany drzwiami. I za każdym razem jak będziesz oglądać, musisz zamknąć drzwi. A nie zawsze chcesz mieć zamknięte drzwi w domu, w każdym pomieszczeniu.
którą tutaj wkomponowałam, zrobiłam fajne lamele i wygląda, jakby tutaj była celowo uwzględniona w projekcie od samego, samego początku.
Nie no, Weronika, ty się nie nadajesz. Te telewizory to tylko po to, żeby wisieć tam są chyba.
I tak w sumie było, bo zostało mi kilka mebli, które miałam w poprzednich pokojach, a które dalej mi się podobały, ale już nie pasowały do mojej estetyki, a tutaj ta toaletka wpasowała się idealnie.
Siema, Okretus, witam. Ale pojebana ta toaletka.
Dajcie znać, kto ją pamięta. Ja z reguły nie lubię tapet, ale ta bardzo miło mi się kojarzy. Słuchajcie, taką tapetę miał mój dziadek przez większość mojego życia, jak do niego przyjeżdżałam i bardzo, bardzo miło mi się kojarzy, więc stwierdziłam, że zrobię tę tapetę tutaj. Mimo że na początku nie byłam fanką tej opcji, to uważam, że teraz wygląda to naprawdę bardzo fajnie.
I będzie zajebać drzwiami w ten telewizor.
Tak wygląda moje mieszkanko. Dajcie znać, które pomieszczenie najbardziej Wam się podoba.
Może jest ten taki próg zwalniający.
Co się wydarzy z tym mieszkaniem? Jeszcze nie wiem. Na razie chciałabym, żeby ta przestrzeń była taka w miarę możliwości do nagrywania, do korzystania i też troszeczkę
O! I tu widzowie, to jest to zdanie, które mi Oliwia mówiła, że generalnie fanki Wersow są wkurwione strasznie. I generalnie ludzie są na nią wściekli, bo jak to ona kupiła mieszkanie i ono będzie stało puste albo będzie służyło do nagrywania, a nie wiem, czemu nie wynajęła tego komuś albo coś tam. I ludzie są strasznie wściekli, że jak ona tak mogła, kurwa, zrobić. Tragedia.
to mieszkanie będzie biurową, ponieważ właśnie tutaj będę spotykać się z moimi asystentkami, będziemy obmyślać
O, to będzie przestrzeń biurowa i że Wersow to jest bo jak ona tak może.
różne koncepty, by też nie przenosić pracy do domu. Jak wygląda moje wykończone mieszkanie, już wiecie, ale teraz czas, żebym odpowiedziała Wam jeszcze na kilka pytań, które pojawiały się dotychczas w komentarzach i które dostawałam też od Was w DM-ach, że lecimy, zaczynamy.
Tym ludziom to już się nudzi w chuj.
Ja już długo szukałam takiego idealnego mieszkania, żeby ulokować swoje pieniądze.
Dlaczego zdecydowałaś się na to mieszkanie? Co cię w nim przekonało?
Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć właśnie mieszkanko w formie inwestycji i to mieszkanie urzekło mnie szczególnie tym, że ma fajną lokalizację, że jest duże i że było stosunkowo tanie, ponieważ jak teraz sobie patrzę na różne metraże w stosunku do ceny, no to to są naprawdę jakieś kosmiczne ceny, a mi się jeszcze udało w miarę okazjonalnie kupić to mieszkanie, dlatego też zdecydowałam się na tak duży metraż, bo szukałam na początku
Sama se pytania zadaję, lol. Aha. Mhm. Mhm. Ciekawe, co to znaczy. Dobra, poczekajcie, kurwa, boli mnie moja dupa Polaka, muszę sprawdzić. Oto dom, mieszkania na sprzedaż, Kraków. Metraż od 70 do... Ona mówiła, że... Nie, ile ona mówiła, że to mieszkanie ma? 70, 80, ta? To weźmy od 70...
75 do 9 dych. O, no to ile kosztują takowe mieszkania w Krakowie? 1 300 000 za 76 metrów. 1 600 000 za mieszkanie z balkonem. W takim bloku już w miarę nowoczesnym. Czteropokojowe mieszkanie, 86 metrów, 1 600 000, 677 nawet. 1 300 000. 1 do 5 pokoje, ale to jakiś nawet nie jest podane co. 2 379 915 złotych. Apartament w wysokim standardzie na drugim piętrze, 4 pokoje. 2 miliony. 2 miliony, wychodzisz na balkon i widzisz, jak tu dzieci biegają ci pod domem. No czy, no kurwa, ja bym nie był przekonany takim rozwiązaniem osobiście. 1 700 000, 3 pokojowe, 800 tysięcy, przepraszam. 3-pokojowe loftowe mieszkanie, ulica Chopina. Czwarte piętro, 86 metrów. Dużo cegły w tym mieszkaniu przede wszystkim, z tego co widzę. Poka mi układ. Jakiś kurwa przycięty ten układ. Kuchnia, sypialnia, sypialnia, pokój dzienny, przedpokój. A gdzie jest salon? Tu nie ma salonu w tym domu? To można nazwać salonem. Okej. Okej.
10 metrów, ale w tym bloku, w którym kupiłam to mieszkanie, już nie było takich mieszkań, to było jedno z ostatnich mieszkań na sprzedaż, także zdecydowałam się, żeby to mieszkanie było trochę większe i nie żałuję, bo ten metraż cokolwiek stało, nie wiem, z naszym domem, cokolwiek, to mamy gdzie ewentualnie się podziać. Jeżeli chodzi o szukanie mieszkania, to wynajęłam do tego dodatkowo agenta nieruchomości i szukałam mieszkań na wynajem. Mam w ogóle fajną historię, no czy fajną, nie fajną, to nie jest fajna historia, ale słuchajcie tego. Ogólnie miałam upatrzone dwa mieszkania. Jedno mieszkanie było przy samej Galerii Krakowskiej, było jeszcze lepszej lokalizacji niż jest teraz to moje mieszkanie, ale było zdecydowanie droższe. Ale tamto mieszkanie początkowo chciałam zrobić, że będę je wynajmować pod najem krótkoterminowy. To było
No, pod Airbnb, no pod Galerią Krakowską myślę, że to mega spoko spot był.
metrów, że będę je po prostu wynajmować na taki najem. No ale się okazało, że przepadł mi termin przez jedną osobę, która była zaangażowana w pomoc przy szukaniu mieszkania i organizowaniu takich różnych spraw bieżących. No i ta osoba zapewniała mnie, że wszystko jest ustalone, że mimo, że wpłaciłam 10 tysięcy już takiej umowy rezerwacyjnej, to się chyba tak nazywa, to że wszystko będzie już przebiegało ok.
Nie do Messengera, no.
I ja specjalnie zadzwoniłam do tego biura, gdzie zarezerwowałam to poprzednie mieszkanie i powiedziałam, że czy na pewno jeżeli podpiszemy kilka
Płacisz 10 koła, żeby zarezerwować mieszkanie? Że zakup? To ludzie się aż tak biją o te mieszkania, że niektórzy to są w stanie płacić takie pieniądze?
dni po tym, jak ten termin wygasa, czy to będzie ok. Ta pani mi powiedziała, że nie, że musi być na ten termin konkretny i tak dalej. A ta osoba, z którą ja wtedy współpracowałam przy szukaniu tego mieszkania, zapewniała mnie, że nie będzie problemu, że już rozmawiała z tą panią, że ją przekonała i że możemy spokojnie mieć więcej czasu na dogadanie szczegółów.
Mhm.
No ale niestety przepadło. No i później od nowa szukałam kolejnego mieszkania. No i znalazłam to, które finalnie okazało się lepsze, bo teraz mogę mieć tutaj swoje biuro, mogę mieć tutaj swoją przestrzeń do nagrań, trochę oddzielić swoje życie zawodowe, taką właśnie, wiecie, pracę od nagrywania też w domu i oczywiście, że będą pojawiać się vlogi z mojego domu, w którym mieszkam, Ale też część rzeczy chciałabym nagrywać na tym mieszkaniu. Także fajnie, bo stworzyłam sobie taką idealną przestrzeń.
Czy będzie miękki koc, czy taki, co rozumiem taki ubity baton.
Najkrótszym procesem chyba było zaprojektowanie mieszkania. Mimo że właśnie trochę to trwało, to jednak to zaprojektowanie nie było aż tak długim procesem, jak szukanie konkretnego fachowca, który będzie idealny, by wykończyć to mieszkanie. Bo wiadomo, że można znaleźć dużo fachowców, ale nigdy nie
Życie zawodowe chcę oddzielić od życia prywatnego, a potem zapraszam na film do kina na temat naszego ślubu. Pozdro, nie zapomnijcie ocenić naszej córeczki Majusi na Filmwebie. <laughs>
wiesz, jak oni to mieszkanie zrobią, a ja jednak, tak jak Wam mówiłam wcześniej, stawiałam na dobre wykończenie, na solidne materiały, żeby jednak to mieszkanie nie rozpadło się po miesiącu mieszkania tutaj albo korzystania z tego mieszkania, tylko żeby naprawdę to było mieszkanie na lata.
No ona jest pierdolnięta, nie? <laughs> Oddzielamy życie prywatne, ale kamerzysta reaguj mocniej. Do niej mówi, jak zakładała pierścionek.
Także najbardziej wymagającym dla mnie takim momentem i coś, co się bardzo długo przedłużało, to jednak wykończeniówka, czyli to, żeby wyburzyć konkretne ściany, zadbać o to, żeby tutaj no, światło było dobrze poprowadzone, zaplanować to wszystko, jak to będzie wyglądało, no i sama budowa, remont tego mieszkania trwała jednak najdłużej.
No tak jest, no.
I tak jak są te memy, że fachowcy jak mówią Ci, że wykończą mieszkanie w 2 miesiące, to po prostu ludzie się śmieją. Tak, no faktycznie u mnie to nie trwało 2 miesiące, mimo że można było się spodziewać tego, że i tak będę mieć szybko wykończone mieszkanie, ponieważ miałam, przychodziła i też pomagała mi, żeby przywozić niekiedy materiał, żebym mogła tą budowę pogodzić też z macierzyństwem. Więc tutaj wielkie podziękowania też dla nich, aczkolwiek tak czy tak, no fachowców tutaj nie mogę wyręczyć.
Dziękuję bardzo, Tixi.
Czy miałam kryzys?
Ej, ja właśnie dopiero załapałem, że Wersow jest taka bogata, że ona ma kilka asystentek. Dopiero zdałem sobie z tego sprawę. Że ona powiedziała, że to będzie pomieszczenie do spotykania się z asystentkami, nie z asystentką.
No właśnie, chyba nie miałam kryzysów, bo byłam pewna, że realizujemy po prostu ten konkretny projekt.
Dają. Dają.
Też chyba inaczej do tego podeszłam, ponieważ gdybym to było taki dom, w którym ja mieszkam na co dzień, to jednak chyba bardziej bym się stresowała, szczególnie, że ja mam ADHD, więc bardzo szybko się nudzę, bardzo szybko chcę coś zmienić tego mieszkania, to miałam takie poczucie, hej, no wykańczam sobie moje mieszkanie, które
I jak?
A o co pytamy?
Co masz?
A co mam mieć ja?
No nie.
Generalnie ja widziałem ten filmik cały i powiem wam tak, totalnie mnie rozpierdala, że są ludzie, którzy w komentarzach na TikToku piszą, że o, ale ten ziomek w tym lombardzie to jest niemiły dla tych klientów. Zadaj sobie, człowieku, pytanie, czy jakbyś przychodził codziennie do pracy, dzień w dzień, dzień w dzień, przychodziłby do ciebie ten sam bezdomny i dzień w dzień ten sam bezdomny próbowałby wyciągnąć od ciebie pieniądze na alkohol, to czy któregoś dnia przestałbyś być miły? Przestałabyś być miła? Zaczęłoby cię to wkurwiać? Ja myślę, że tak, zdecydowanie tak. Ja osobiście rozumiem, jakby mi codziennie Domino przychodził na albo pobity i by mi mówił, że potrzebuje na alkohol, to mnie by wzięła kurwa po prostu, najprościej w świecie.
Będzie takim dodatkiem, takim po prostu inwestycją moich pieniędzy i wiedziałam dokładnie, że ten projekt mi się podoba, ale wiedziałam też, że nie będę tutaj mieszkała tak na co dzień, więc też było mi trochę łatwiej, więc nie wiem, myślę, że trudniej byłoby w przypadku na przykład domu, który byśmy projektowali od zera z Karolem.
Ile Wersow ma cashu, kurwa? Kurwa. Pierwszego dnia.
Oj, najprzyjemniejszy już był ten moment, kiedy ja już weszłam i były podłogi, drzwi, i już wiecie, przychodziły meble, już można było sobie tak totalnie doglądać ten finalny już efekt, no i takie urządzenie było chyba najprzyjemniejszym procesem.
Boże, skręcanie mebli do nowego mieszkania, jaka to jest kurwa udręka.
A najtrudniejszym?
Jesus.
Ja nie miałam jakichś super skomplikowanych problemów przy tym mieszkaniu. Myślę, że po prostu szukanie tego mieszkania było takie najtrudniejsze, bo jednak żeby znaleźć takie idealne mieszkanie dla siebie, żeby ono było w dobrej lokalizacji i żeby jednak znaleźć je w odpowiedniej cenie, to to wymagało chyba najwięcej czasu. Nie mogłabym opisać jednym słowem, ale opiszę dwoma. Dobra energia. To mieszkanie ma naprawdę super
Dobra energia. Dobra, pakujemy się na skate'a, co ona będzie mi pierdolić w jakichś energiach. Będziemy robić triki na kutach. Więcej empatii ma mieć w sobie zrozumienia dla tych ludzi, a nie ktoś przychodzi, on z pretensjami, nie czaje, niech się zwolni, jak mu źle w tej robocie, nie mu łaskę robią, że przychodzą coś sprzedać. A taka jest praca w Lombardzie, rozumiem empatię, ale w takiej robocie ludzie tylko to wykorzystują przeciwko tobie. Tak, to jest akurat prawda, no. I nie możesz być człowiekiem z dobrym sercem w Lombardzie. Serio, bo twoja praca polega na tym, że masz coś sprzedać, a często większość ludzi próbuje ci wziąć na empatię i próbują ci to taniej i tak dalej, nie? Wiesz, o co chodzi? Nudy w tej streamerce teraz albo FIFA, albo F1. To F1 się w miarę ogląda przyjemnie osobiście, ale ta FIFA nudna jak skur... mnie. Ja się przestałem jarać FIFą bardzo dawno temu, gdzieś w okolicach FIFA chyba 17, 18, jakoś tak, nie wiem. Dla mnie FIFA była kurczę mega dobra za czasów jeszcze ery PlayStation 3, ale jak mnie ktoś zapyta, a czemu, to ci nie odpowiem, szczerze, to ci nie odpowiem czemu jakoś, ale no jakoś po prostu wtedy FIFA mi się podobała bardziej i te soundtracki jakoś mi bardziej siedziały. I może też człowiek nie był tak skupiony na tym gamblowaniu do Ultimate Teamu, żeby paczuszki otwierać. Ja tu bardzo FIFA na PSP lubiłem. 11, FIFA Street, to była FIFA Street 2 chyba, nie? Na PSP. Były mega przyjemne, pamiętam. No i FIFA tamte miały mega genialne, genialne soundtracki miały, nie? W FIFA, a jakby to wyszło, kurwa. W FIFA 11 normalnie Gorillaz chyba byli, nie? Był ten utwór, nie pamiętam, jak on miał.
Sweet. There. I dig this place.
To ja osobiście oglądam F1 w wolnym czasie, więc mi się fajnie ogląda. W sensie śledzę F1, no może tak, dlatego gierka mi się też podoba, ale jestem kompletnie w stanie zrozumieć, czemu są ludzie, którym się po prostu nie podoba, nie? To jest totalnie understandable. Vanilla Shish, Semi-Pro, Total Score.
The DLC usually keep their spots a little.
Co za quest taki łatwy. Przecież 1500 to ja człowieku w sekundę wykręcę, patrz. Iś? Proszę bardzo, ja mam ogar w chuj. Gra F1 jest do oglądania jest nudna.
I feel what you're throwing down. But you know,
Na pewno fajnie się gra, no to z pewnością.
okay.
Ej, robienie manuala IRL jest trudne na desce? Takie po prostu balansowanie na kółeczku, iś? Się nie wydaje być. Zależy od prędkości, imo. Nie no, przy jakichś takich lekkich to na pewno chujnia.
That was Hi, like it?
W sensie przy niskich prędkościach.
You can try sprinkling a little quick dry.
Tak jak z tym, z jazdą bez trzymanki na rowerze, nie? Ale chodzi mi o ogół. Nie ma czegoś takiego jak bądź miły, to klienci będą mili. Nie no, będą, ale stali. Stali klienci, jak jesteś dla nich spoko, to też są dla ciebie spoko. Ale jak pracujesz w takim sklepie na przykład, w jakiejś żabce, no to dla jednego klienta będziesz miły, a następny będzie już niemiły, bo nie jest stałym klientem. A akurat, nie wiem, go z roboty wyrzucili, czy nie wiem, cokolwiek, nie? I jak mnie klient pyta, czy mogę mu coś zrobić taniej, mówię, że wyjątkowo 10%, to mówią, czemu tak mało? <laughs> Kurwa, no. I tak źle, i tak niedobrze.
What's up, Shredder?
10% to stówka. Ja to muszę znaleźć, jak już o sklepach jakichś takich specyficznych, muszę znaleźć jakiś fajny skate shop, kurwa, bo chciałem sobie tak, no myślę, kurwa, nad zakupem tej deseczki, nie?
Okay, remember how we used See if you can solve it rigging the spot, get some quality hang time.
Bo ja zawsze byłem longboardziarzem, ja zawsze jakby lubiłem deskę, tylko ja zawsze byłem longboardowy, ale tak ten skate mnie, kurwa, kusi, żeby któregoś dnia się faktycznie nauczyć, chociaż robić tego kickflipa. No i po prostu nie wiem, gdzie mogę znaleźć jakieś, kurwa, spooks rzeczy, nie? Wiem, że na Select Shopie są jakieś, ale na przykład nie wiem, czy gotowa deska z Select Shopu będzie faktycznie okej dla takiego, kurwa, nooba jak ja.
Looks like you're not sure about how to get that hang time. You can drop whatever you got.
No clue.
Something like a
Myślisz, że pojeżdżę na tym, jak się skończy na hype na skate? No myślę, że jak się nauczy jakichś kilku trików, to myślę, że tak. A jak się nie nauczy, to nie. <laughs> Bo to wiecie, wszystko zależy od learning curve'u, nie? Jak będzie za wysoki, to człowiek się szybko mówi, a to oni. Od razu byście podcinali tylko skrzydła, kurwa, hejterzy z czatu. Klasyka gatunku. Zostało zrobione salto na rurę.
Dobra, jeśli macie szkołę powodzenia w szkole, jeśli macie pracę powodzenia w pracy, jeśli macie życie powodzenia w życiu, dziękuję za wszystkie suby, bitsy, followy, obecność na YouTubie, obecność na czasie, do następnego, na rajesa.